Witam Was bardzo serdecznie. Dziś mam dla Was prezentację całkiem ciekawego zegarka. Samo pudełko nie mówi nam zbyt wiele, ponieważ nie ma żadnych oznaczeń, a jest to typowe dla pudełek japońskich. Nie mam pojęcia, jak Japończycy pakują te pudełka, że nie wiem, czy muszą otwierać każde, czy jakoś inaczej to rozpoznają. Może to są jakieś, nie wiem, kody te RFID, trudno mi powiedzieć, gdzieś wklejone w pudełko. Natomiast to pudełko nie ma oznaczeń. I tak, odpakowujemy. Ukazuje nam się takie typowe pudełko od MTG mniej więcej, które znamy z modeli nielimitowanych. Dobieramy się do środka. Zanim może pokażę Wam, co jest w samym pudełku, to zobaczmy sobie takie oto coś. Tu jak widzimy jest instrukcja po japońsku. Jest tam akurat tak wyszło, że tutaj w okienku się pojawił od razu numer modułu 3410. I moduł 3410, jak wiemy, jest to moduł Rangemana. Rangeman jest nam dość dobrze znanym zegarkiem, no ale dobra, ale jak to się stało, że Rangeman przyszedł w takim pudełku? Bo to jest fabryczne pudełko od tego zegarka. Już Wam tłumaczę. Zobaczcie, otwieramy i ukazuje się naszym oczom, o tutaj taka gąbeczka jest, przekładeczka pomiędzy zegarkiem a denkiem. Pudełko jest naprawdę bardzo fajnie zrobione. Bardzo mi się podoba to pudło, ten rodzaj pudełka. I w środku mamy zegarek GW 9400YJ-1. To jest wersja japońska, czyli wersja tak zwana JDM, Japanese Domestic Market. Ona charakteryzuje się zazwyczaj innymi pudełkami. No to wiadomo, co to jest. To są takie groszki, które pochłaniają wilgoć. Tutaj mamy metkę. Prawdopodobnie to była jeszcze folia, no ale folia wiadomo gdzieś sobie już zniknęła. I tak to wygląda. GW9400YJ-1. Tutaj są jego, przepraszam, nie Casio, Casio w wersji japońskiej robi tak, że nie podaje tych danych, tak jak pokazywałem wam w poprzednich zegarkach, jako opis tekstowy, tylko jako ikonki. Z bardzo prostej przyczyny, bo jeżeli ktoś z zagranicy kupuje taki zegarek, no to wtedy z japońskich liter niewiele byłby w stanie odczytać. Tak jak tutaj to jest prawdopodobnie, się domyślam jedynie, że numer modułu czy coś takiego, ten tekst nad 3410. Jest kod EAN standardowy i wszystkie jego tutaj jakby wymienione w formie graficznej funkcje. Także tak to wygląda. A czym w ogóle sam zegarek różni się od wersji japońskiej, od wersji europejskiej, bo to jest najważniejsze.
Różni się oczywiście paskiem, a paskiem różni się niebagatelnie, ponieważ pasek jest w wersji karbonowej, to jest raz. Zobaczcie, tutaj mam wersję standardową, fabryczną, europejską. Tutaj mamy napis Triple Sensor, a tutaj mamy napis Carbon Fiber. I pasek karbonowy różni się dwiema rzeczami w przypadku wersji YJ. Po pierwsze, jest karbonowy, jak sama nazwa wskazuje, ale zobaczcie, pasek w wersji europejskiej, on również składa się z dwóch warstw. Zobaczcie, przyjrzymy się z boku tutaj, on ma tutaj szew, czyli jest zgrzany z dwóch elementów, ale w przypadku wersji japońskiej wewnętrzny element jest w kolorze żółtym, podczas gdy w wersji europejskiej jest on w kolorze czarnym, czyli niczym specjalnym się nie wyróżnia. Oczywiście w obu przypadkach ten zegarek jest, to jest akurat mój egzemplarz, on nie był jeszcze używany, bo on właśnie czeka na modyfikacje, które tak naprawdę tu już są zrealizowane fabrycznie, bo tutaj ten zegarek w ogóle, tą japońską wersję otrzymałem od kolegi Kamila z forum, za co serdecznie dziękuję. I Kamil poprosił mnie, żeby mu troszeczkę go zmodyfikować. Ja jakby godząc się na tę modyfikację, nie zwróciłem uwagi na to, że on ma tą wersję japońską, czyli tą dokładnie, którą ja chcę uzyskać z tego zegarka, bo ja już do tego zegarka mam zamówiony pasek karbonowy taki, tylko jeszcze na niego czekam po prostu, a kolega Kamil już sobie kupił wersję japońską, już go ma. I jakie tutaj przeprowadziliśmy modyfikacje? Zobaczcie. Tutaj przyjrzyjmy się tym dwóm zegarkom. Najlepiej z boku i od razu już widać przyciski. Tutaj zostałem poproszony o wstawienie czarnych przycisków, wszystkich i również tego podświetlenia oraz czarnych atrap wkrętów. Tutaj, jak się przyjrzymy temu zegarkowi, one nie są srebrne. Okazuje się, że w tym chyba jako jedynym dotychczas zegarku, bo dotychczas w zegarkach Rangeman atrapy wkrętów były albo srebrne, albo czarne. Tu jest inaczej. One są tak zwane dymione, czyli takie anodowane bym powiedział, ale na inny kolor. Bo to właśnie nie są czarne. One, jak powiedzmy zestawimy je z tymi przyciskami, to one się wydają ciemne. Ale one są tak naprawdę w takim kolorze, jak te dymione wkręty paska. Tutaj dymione wkręty paska są takie same, ale atrapy zamieniliśmy na czarne. W ogóle generalnie atrapy wkrętów na rogi bezela oraz wszystkie 6 przycisków zostały zamienione na wersję od modelu GW9430EJ-9. Ja postaram się w opisie filmu dać dokładny opis modyfikacji, które też zostały przeprowadzone. Także tak te zegarki prezentują się obok siebie. Uważam, że wersja z czarnymi przyciskami bardzo fajnie pasuje. Ja w swoim zegarku właśnie przewiduję dokładnie takie same modyfikacje, czyli również zmienię przyciski na czarne, również zmienię atrapy wkrętów na czarne.
I być może, no pasek, no to właśnie na niego czekam, bo resztę elementów już mam, tylko jeszcze tego nie robiłem fizycznie, bo chcę to zrobić za jednym zamachem. I pasek również zmienię na właśnie wersję karbonową od wersji japońskiej. Pasek niestety jest kosmicznie drogi, bo kosztuje 1000 zł. No ale kurczę, raz się żyje, więc trzeba sobie, że tak powiem, w jakiś sposób tam dogadzać. Ja to lubię, po prostu lubię te zegarki i chciałem mieć taką wersję, no powiedziałbym, dopasioną pod korek, taką, jaką sobie wymarzyłem i właśnie to tu głównie chodzi tak naprawdę o ten wewnętrzny element, ale również pasek karbonowy bardzo fajnie, jest taki bardziej miękki, fajnie układa się na ręku, bo mam już jeden zegarek z paskiem karbonowym, jest to zwykły podstawowy Rangeman. Różnica właśnie jest tylko taka, że on ma zastosowane czarne atrapy wkrętów, czarne, przepraszam, dymione atrapy, dymione wkręty paska oraz właśnie pasek karbonowy z wersji 94 GW9400 J-1, o tak. I on właśnie ma ten w środku karbon, co fajnie, fajnie wygląda od wewnętrznej strony, bo jego po prostu tutaj widać. Prawda, w ten sposób. W wersji żółtej tego nie widać, zaraz Wam to pokażę. Po prostu wersja żółta jest po prostu żółta, tu się niczym specjalnym nie wyróżnia. Zaraz zdejmiemy ją z poduszeczki, to będzie nam łatwiej tutaj manewrować. Już sekundkę. O, jest. Ok, poduszeczka zresztą sama w sobie jest bardzo ładna, bardzo dobrej jakości. Taka i twardo miękka, bym powiedział. Sam wierzch jest bardzo miękki, ale zaraz pod tym jest zupełnie twarda, więc ona nie jest taka, że się zrobi taka od razu taka, że tak powiem, rozklapciana, tylko naprawdę to jest dobrej jakości materiał. Te pudełka japońskie to jest naprawdę majstersztyk, jeśli chodzi o jakość. No i tak, mamy pasek karbonowy. Jak widzimy, jest on już troszeczkę używany, widać po nim lekkie ślady eksploatacji. I od wewnątrz po prostu żółty pasek. Jest żółty, nie ma takich śladów karbonu jak w wersji europejskiej. No i różnica jest też w dekielku, dokładnie w jednym jego szczególe. Zobaczcie, tutaj mamy oznaczenie GW9400Y oparte o moduł 3410, podczas gdy GW9400YJ. I co ciekawe, jest to wersja tylko na rynek japoński, prawda? Ale zobaczcie, Made in Thailand. Czyli wersja na rynek japoński jest produkowana tylko w Tajlandii, bo generalnie Rangemany produkowane są tylko w Tajlandii. I wynika to oczywiście ze specjalizacji fabryki. Po prostu no, trudno jest utrzymywać części do zegarków, których jest mnóstwo w różnych fabrykach, skoro jakby w japońskich fabrykach produkuje się to topowe modele, czyli na przykład MTG, MRG, Oceanusy i tym podobne zegarki, takie totalnie top of the top, jeśli chodzi o Casio, a w fabrykach innych, głównie właśnie w Tajlandii, produkowane są inne modele, aczkolwiek są oczywiście modele również chińskie. Ten akurat Rangeman jest zawsze produkowany w Tajlandii, zresztą spójrzmy sobie też na tego czarnego. Tutaj ta sama sytuacja, Made in Thailand. Także tutaj się akurat w tej kwestii nic nie zmienia. A to jeszcze mam jednego używanego, znaczy używanego, wszystkie są używane, ale ten akurat kupiłem jako używany i go sobie troszeczkę zmodyfikowałem. Właśnie tutaj ma negatywowy wyświetlacz.
Więc tak, tutaj mamy te modyfikacje. Zwróćcie uwagę jeszcze na wyświetlacz. Właśnie zjadę tylko sobie statywem, bo znowu siedzę na wysokim statywie i wszystko jest daleko. Popatrzmy. Wyświetlacz w tym zegarku jest zresztą tak samo jak w wersji europejskiej, bo tutaj się już nic nie różni. Jest o tyle ciekawy, że sam wyświetlacz jest szary, natomiast kółko tam, gdzie mamy kompas i różne funkcje w zależności, ja może na innym modzie to pokażemy, o teraz nie jest to zakryte niczym, zobaczcie. To kółko jest takie żółte jakby. I to kółeczko samo w sobie po prostu ma kolor tylko w tym miejscu inny niż w pozostałych jakby rejonach wyświetlacza. I te wyświetlacze w zasadzie się niczym od siebie nie różnią. Tarcze są identyczne w tych zegarkach, funkcje również, tutaj nic kompletnie się nie różni. I jedyną właśnie różnicą jest pasek, no z siłą rzeczy dekiel, no bo tam jest inne oznaczenie, to jest w jednym jest Y, w drugim jest YJ. Y to oczywiście jest od koloru żółtego, który tutaj dominuje w tym zegarku, a J to jest wersja od JDM, czyli Japanese Domestic Market. I zazwyczaj właśnie te wersje romków na Japonię mają paski karbonowe, podczas gdy wersje europejskiej w takich samych wersjach mają te paski zwykłe, po prostu poliuretanowe. Niestety nie zastosowano tutaj czarnej klamerki, a szkoda, bo uważam, że bardzo fajnie by tutaj pasowało, dopełniałaby tutaj no, tej czarności wyglądu, bym powiedział. Ja bym wolał mieć odwrotnie, wolałbym mieć czarną klamerkę i te języczki, a srebrny ten element, jeżeli miałbym wybierać, ponieważ ten element zawsze ma kontakt niestety z ziemią, tak bym to <laughs> określił. Zresztą to wystarczy obejrzeć sobie, najlepiej to widać na przykładzie zegarka używanego. Zobaczcie, mam zegarek, jak widzicie, już dość mocno wyeksploatowany. Te elementy właśnie z takimi elementami go kupiłem, czyli tutaj go już, ja już mam go parę lat, natomiast widzimy tutaj, zobaczcie, tu jest no, bardzo mocno wyszlifowany, nie głęboko, nie ma żadnych głębokich rys, ale jest sporo rysek takich drobnych, podczas gdy na samej klamerce aż tyle tego nie ma. Chodzi o to, że klamerka w momencie, gdy zegarek mamy na nadgarstku, czy jak jest w ten sposób, prawda, to zegarek opiera się zawsze tak. Nie ma możliwości oparcia ręki tak. No, nie da się jej tak zgiąć. A w tym momencie tutaj klamerka wypada, a tam, gdzie ręka normalnie leży, jak piszemy na klawiaturze czy coś, to właśnie dokładnie opiera się tą klamerką, więc to jest, uważam, że lepszym pomysłem byłoby zastosowanie srebrnej klamerki i srebrnej sprzączki i czarnej klamerki, niż właśnie tak, jak jest w tej wersji. No ale tak producent zastosował, nie przeskoczymy. O ile mi wiadomo, nie da się dokupić osobno czarnej klamerki. Ona występuje bodajże chyba tylko w dwóch paskach w wersji SRJ, czyli wersji tej różowej, Man in Sunrise, oraz w wersji Barton i chyba, nie, zaraz, w wersji, przepraszam, i w wersji chyba jeszcze żółtej, ale pas tej EJ-9, ale w wersji GW9430 EJ-9 już paski nie są dostępne oddzielnie, więc tu niestety nic nie poradzimy.
Także nie da się już dokupić, że tak powiem, osobno tego elementu. Co ciekawe, da się dokupić chyba właśnie osobno bodajże albo sprzączkę, albo klamerkę, już nie pamiętam, ale tylko właśnie od tej wersji, którą trzymam w ręku. Na dokupienie osobno srebrnej klamerki do niczego nie służy, bo srebrna klamerka jest w każdym romku. Bo gdyby ona była czarna, to by było inna rozmowa, to by było fajnie. Bo jest właśnie jako osobna część buckle, z tego co pamiętam, właśnie od chyba dopiero tego modelu, czyli żółtego. W starych modelach tego elementu dokupić się niestety osobno nie da, bo chętnie bym kupił sobie na przykład taką czarną klamerkę i miał komplet czarna klamerka, czarny pasek, dokładnie czarno-żółty, czarna sprzączka, klamerka i sprzączka, przepraszam, czarna szlufka, o tak, niestety mi się mylą te pojęcia, jak się gada na filmie, niestety. Ok, także tak wygląda prezentacja wersji GW9400YJ-1 po przeróbkach, czyli mamy wszystkie czarne przyciski i wszystkie czarne atrapy wkrętów. Ja pokusiłbym się jeszcze i zobaczę, czy zrobię tak w swoim zegarku, czy nie, wymienić wyświetlacz na ten cały żółty od wersji GW9430EJ-9. Zobaczymy. Mam w razie czego takie wyświetlacze przerobić w każdej chwili mogę, także tu nie ma problemu. Jednocześnie, gdyby ktoś miał ochotę skorzystać z mojej pomocy przy wymianie wyświetlacza, to zapraszam do kontaktu mailowego tomg80@wp.pl. Postaram się oczywiście pomóc i podać szczegóły. Ok, także tak wygląda zegarek Kamila. Uważam, że wyszedł bardzo fajnie. Ja dokładnie taką wersję chcę zrobić dla siebie. No i tylko czekam właśnie na pasek karbonowy, taki jak jest tutaj. I mój będzie wyglądał identycznie, plus być może jeszcze wyświetlacz. Zobaczymy. I mam jeszcze jeden pomysł, jak go troszeczkę upgrade'ować. Znaczy upgrade'ować to jest pojęcie względne oczywiście. Dać na chwilę chociaż sobie przełożę moduł z tego zegarka do tego, żeby już nie przekładać samego wyświetlacza, bo to jest dużo bardziej skomplikowane. I zobaczymy, jak ten zegarek z tymi żółtymi ramkami prezentuje się w negatywie. Uważam, że może prezentować się naprawdę ciekawie, no ale to trzeba by przełożyć i zobaczymy. Myślę, że taką modyfikację postaram się Wam pokazać, bo być może ktoś z Was też będzie chciał takiej modyfikacji dokonać, gdyż wiem, że ten zegarek cieszy się dość dużą popularnością i naprawdę się podoba użytkownikom, gdyż to zestawienie kolorystyczne właśnie żółtego z takim ciemnoszarym albo czarnym jest naprawdę pożądane. Ok, dajcie znać, jak Wam się podoba taka modyfikacja, jak się w ogóle Wam podoba wersja karbonowa z wewnętrznym żółtym, z paskiem z wewnętrznym żółtym elementem. Zapraszam serdecznie do komentowania filmów, sekcji komentarzy dodaję do Waszej dyspozycji. Zapraszam do subskrybowania kanału oraz dania filmowi łapkę w górę, jeśli Wam on się podobał. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.